Po raz kolejny, jak co roku, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Łomży organizuje turniej siatkówki plażowej amatorów. Cieszymy się, że tak licznie zawodnicy się zgłosili do tego turnieju. Dzisiaj wystąpi 16 par, z czym jest jedna para żeńska i dwie pary mieszane. Mamy nadzieję, że tak samo jak frekwencja dopisze też pogoda i zawody przede wszystkim zakończą się w zdrowiu. Turniej będzie rozgrywany systemem brazylijskim, znaczy to, że dopiero druga porażka eliminuje parę z turnieju. Nagrody są przewidziane także dla najlepszych par mieszanych oraz najlepszej pary żeńskiej. Oprócz tego oczywiście nagrody w klasyfikacji generalnej.
Jak pan ocenia zainteresowanie siatkówką plażową?
Bardzo się cieszę, że tak dużo par się zgłosiło, ponieważ w naszym województwie nie ma zbyt wielu turniejów, nie są one rozgrywane często, dlatego fajnie, że zawodnicy pokazują, że warto takie turnieje organizować.
Jak co roku Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Łomży zorganizował turniej siatkówki plażowej MOSiR Łomża. Jest to impreza organizowana cyklicznie, cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Tak samo było w tym roku. Ilość drużyn była ograniczona, mogło w nim wziąć 16 drużyn i tak też było. Pogoda wytrzymała prawie do końca, zaczęło padać dopiero na finały, więc z tego się cieszymy, bo prognozy były troszeczkę mniej pozytywne. Więc wszystko przebiegło fajnie. Cieszy też fakt, że trzecie miejsce tym razem zajęła drużyna z Łomży. Do tej pory ich nie było na podium, a wygrała drużyna, można powiedzieć, już tradycyjnie, bo po raz trzeci z Hajnówki.
Nie pierwszy raz w Łomży, było ciężko w sumie, bo z bratem rzadko gram, ale udało się, całe szczęście. Finał był emocjonujący, bo w sumie tiebreaka zagraliśmy pierwszego w tym ciężkim dniu, bo na początku słońce było, teraz deszcz pada, ale jest dobrze.
Skąd przyjechaliście i czy gracie zawodowo, amatorsko, jak często?
Ja przyjechałem ogólnie z Białegostoku, bo przeprowadziłem się, ale brat przyjechał z Hajnówki.
Gdzie mała, mała miejscowość, brat nie gra za bardzo w siatkówkę, bo on za granicą bardziej siedzi, a ja gram często, nawet można powiedzieć, że prawie codziennie, więc to było takie, że dla mnie to nie była nowość na turniejach, o tak.
Jak oceniasz ten turniej przygotowywany przez MOSiR w Łomży?
Bardzo fajnie przygotowany, bo to mi się podoba. Drugi raz tu jestem i naprawdę nie mam żadnych zastrzeżeń. Jest muzyka, jest fajna atmosfera, wszyscy się bawią dobrze, super.
Wrócicie za rok?
Oczywiście, że tak.
Już w tym roku planowane jest ogrodzenie tego boiska, wyrównanie tej nawierzchni, nawiezienie dodatkowego piasku, tak żeby te boisko już było bardziej profesjonalne i żeby zawodnicy mogli grać w komfortowych warunkach.